Hej, cześć, witajcie w kolejnym vlogu, oczywiście z tej strony Przemo. Dzisiaj jest, z tego co widzę, naprawdę ładny dzień. I słuchajcie, dzisiaj oczywiście standardowo lecimy na skatepark, jest około godziny 12. Ja już się zbieram, szykuję kamerę, pakuję lustrzankę, ogarniam się i lecimy na skatepark, bo coś czuję, że dzisiaj będzie naprawdę spoko odcinek, więc lecimy. Dobra widzowie, ja już sobie lecę właśnie na skatepark. Jest masakra, jest jakieś 30 stopni dzisiaj na dworzu. Nie wiem, jak ja wytrzymam cały dzień, no ale myślę, że dam radę. Także co, widzimy się już na skateparku.
Lecimy z dwoma fingerami, ubiorę się, go.
Dobra, to mordeczka się ubierze, przebierze się i lecimy. Łohoho. Ale dobry trik, nie?
No bo
Skleimy. Aj, o kur.
to było już do wklejenia, to już było blisko.
Łohoho. Aj, aj, aj. Kurde. Nic ci nie jest?
Palce bolą.
Ale żyjesz.
Tak. Na luzie, tylko że mam tak.
Łohoho. Co jest? Żyjesz?
Oło! To już bolało.
Dobra, to co, ostatnia próba?
No.
Dobra, ostatnia próba, jakby co, to odpuszczamy.
Teraz mu siądzie.
Aj. Dobra, odpuszczamy.
Nie wiem.
Dobra, odpuszczamy dzisiaj.
Dobra.
Siema, jestem Hubert, ja zrobię na początku 50 na rurze.
Dobra, to dalej lecimy. Na tej, co nie? Dobra, to lecimy. Aj. Wow, git.
Teraz zrobię dubla z bęku.
Dobra, lecimy. Wow, git.
To może ja coś zrobię.
Żółwik.
Za krótkie to jest. Ale teraz. O, może zaraz będzie.